Krzakowina, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, ponieważ przyszedł do mnie monitor. Yy, to jest Acer K G dwa cztery jeden coś tam, coś tam. Yy, no i co, mam nadzieję, że yy, no, ogólnie to znajduje się w kuchni, bo tutaj, nie wiem, taka, takie ładne kafelki mam. Yy, no i... No i co, no i chyba zabieramy się do otwierania. Okej, już rozpakowałem. Eee, w ogóle to zamawiałem z Allegro i tutaj mamy właśnie, tutaj macie napisane. Eee, nie będę może ściągał telefonu, ale tutaj no myślę, że widać tutaj wszystko. Um, co tu jeszcze? No, z każdej strony chyba to samo, nie? Więc lecimy dalej z otwieraniem. Zasilający kabel. Jakby ktoś nie widział, jak wygląda zasilający kabel. Tutaj mamy H D M I, H D M I. A tu mamy zasilający zagraniczny. E, co tu jeszcze mamy? Coś tu jeszcze jest. O, podstawka. Tylko jak to... Aha, bo to jest jeszcze... Ojej. Dobra, chyba bardziej nożem nie dokręcę. Ale fajna, taka potężna ta nóżka, potężna. Dobra, e, to tak, nóżkę odkładamy na bok sobie i lecimy, proszę Państwa, z monitorem. Dobra, mamy tutaj już y, monitor. No, duży jest, wam powiem. Y, tutaj ma, gdzie on ma? Tutaj ma przyciski. Dobra, tutaj gdzieś. Dobra, jeszcze zobaczmy tył. Uuu, uj.
Nie no, aż taki ciężki nie jest, ale co my tu mamy? Tutaj mamy napis Acer. Um, tutaj od dołu mamy zasilający, no i H D M I, coś tam bla bla. Dobra, wiecie co? Ja go poskładam, zrobię w pokoju porządek i <sighs> pokażę wam, jak on się prezentuje w pokoju u mnie. Widzimy się za chwileczkę. Okej, no i ja już wszystko tutaj popodpinałem. E, monitor prezentuje się, e, no jakoś tak. E, tutaj no <laughs> e, ogólnie to myślę, że jedynym minusem tego monitora jest to, że y, posiada matrycę T N, czyli taką, która ma lepszy, szybszy czas reakcji, aczkolwiek ma y, ten gorsze nieco kolory. Można sobie porównać ten ogień, a ten ogień. No trochę się różni, ale no myślę, że nie jest, nie jest źle i naprawdę polecam, więc e, widzimy się następnym razem i siema.